No witam, witam panowie. Ogólnie mam dla was konkurs, następny konkurs, bo piszecie, że mało konkursów macie. Ogólnie dla was konkurs brzmi: w ciągu dwudziestu czterech godzin daję wam, żebyście zalajkowali nasz profil, czyli Bonzo Tiger. Pod filmikiem w opisie będzie link do lajkowania. Ja wybiorę aż cztery osoby, które dostaną pozdrowienia od nas, ale macie na to dwadzieścia cztery godziny. Czyli od teraz musicie zacząć lajkować. Ja to będę widział ogólnie, jak wam idzie lajkowanie. Jak yy, zobaczę, że lajkujecie, i tylko teraz jest jedna prośba do was, żebym ja się później nie pogubił. Yy, te. Piszcie na pri imię, nazwisko wasze, żebym ja wiedział, kto tu zalajkował. I ja wybiorę cztery osoby, które yy, dostaną od nas pozdrowienia lub życzenia, albo urodzinowe, albo coś. To wszystko w zależności, ale musicie napisać, że to wy jesteście. Ja wybiorę cztery osoby na ten konkurs, które dostaną pozdrowienia od nas. Tak macie dwadzieścia cztery godziny na to, na lajkowanie naszego profilu. Panowie, musicie się bardzo, bardzo się skupić, postarać, jak postaraliście się wczoraj z banowanie stron yy, hejterzy Tigera Kobry. Musicie się tak skupić, żebyście wy dostali jakieś pozdrowienie, życzenia albo coś. W zależności co i jak. Tak mówię. Od dzisiaj jest ten konkurs. Zaczynacie lajkowanie. Tylko piszcie na pri imię, nazwisko wasze, bo później ja nie będę wiedział, kto mi zlajkował stronę, kto nie, żebym wiedział, bo na kartkach muszę napisać i w słoiku wymieszać i wybierać cztery osoby, które dostaną pozdrowienia od nas. Za, za to, że zalajkowane jest ten profil, ale macie na to dwadzieścia cztery godziny. Zaczynacie, zobaczymy jak się spiszecie. To bardzo się z tego cieszę i cofnę tą waszą karę z prawej gry lub pierwszego czerwca. Ale to wszystko od was zależy, nie ode mnie. Pozdrawiam was z tej strony Tiger, elo.